Cześć, tu Timoc. Powracam z filmem po około miesięcznej przerwie. Było to jednak spowodowane tym, iż poszedłem teraz do pierwszej klasy liceum, zresztą bardzo dobrego liceum. Po prostu mam mało czasu na nagrywanie, ale mimo to udało mi się znaleźć czas, by zbudować pierwsze LEGO miasto w tym roku. Nie wiem, czy pamiętacie, jak rok temu, kiedy byłem na początku ósmej klasy, prowadziłem serię zbudowania LEGO miasta. Jednak robienie takich odcinków zajmuje dużo czasu i po prostu postanowiłem, że będę tutaj budował sobie całą makietę miasta poza kamerą i zrobię po prostu jeden odcinek z prezentacji tej oto makiety. Także cóż, zacznijmy. Na początku zacznijmy, co chciałem, żeby w tym mieście umieścić. Tutaj widzicie wstępny plan miasta, jak ono miało wyglądać. No i jak widzicie, nieco się zmieniło względem wersji finalnej. Pierwszą rzeczą, jaką planowałem, to to, żeby ta makieta była złożona głównie z gotowych już zestawów, które posiadam w swojej kolekcji. Druga rzecz to natomiast działająca linia kolejowa, żeby można było gdzieś wsiąść i gdzieś wysiąść. Potrzebowałem wybudować dwie stacje. Jedną już miałem i był to dworzec kolejowy, który kilka miesięcy temu dla Was recenzowałem. Drugą stację musiałem wybudować sam. Niestety, ale na jednym z moich biurek, które posiadam, gdzie budowałem tą makietę, pętla się nie zmieści, więc nie mogłem sprawić, by pociąg jeździł wokół miasta. A więc witajcie w Timoc City, czyli pierwszym, a zarazem prawdopodobnie ostatnim LEGO miastem, które zrobiłem w 2023 roku. Zacznijmy może od linii kolejowej. Dziękuję również panu Kosmosowi, gdyż jest to pożyczony pociąg od niego. Chciałem wam nagrać, jak pociąg przemierza ulicę mojego miasta na takim szerokim kadrze, jednak nie udało mi się w porę wyhamować, a zresztą sami zobaczcie, gdyż zrobiłem z tego takiego mema.
Thought I had it all together, but I was led astray the day you walked away. You were the clock that was ticking in my heart. Changed my state of mind when love's so hard to find. Your feelings changed like the weather. Went from clear to gray. All that I would pay. How can I go on without falling apart?
Jak to napisał jeden z moich kolegów, ale majestatycznie się rozleciał. Oczywiście od razu złożyłem pociąg i nawet nie ma ani jednej ryski, wszystko działa, także pan Kosmos, nie musisz schodzić na zawał. Na zakręcie jest plac budowy i zapewne panowie robotnicy budują właśnie jakiś blok mieszkalny. Myślę, że fajnie udało mi się odtworzyć taki efekt akcji na tym placu. Kiedy przejdziemy na lewo przez jezdnię, zauważymy, że mamy tutaj dworzec, na którym możemy kupić coś do jedzenia. Oczywiście wiadomo, że możemy kupić też bilety No i generalnie jest tutaj dosyć spory peron, na którym możemy poczekać na pociąg. Jak już dobrze wiecie, nie jest to moja autorska budowla, gdyż jest to zestaw LEGO. Jak widzicie, za dworcem znajdują się moje dwa modulary. Jest to oczywiście księgarnia oraz posterunek policji. Co tutaj dużo się rozwodzić, widzieliście te budynki wiele razy, także nie będziemy się na nich skupiać. Tam, gdzie dworzec oraz modulary, jest ścisłe centrum miasta, dlatego jest dosyć ruchliwa ulica. W mieście oprócz pociągu jest również komunikacja autobusowa. Warto też wspomnieć, że w autobusie dodałem kilku przechodniów, którzy korzystają z usług autobusowych. Na prawo od modularów znaleźć możemy plac główny, na którym dzieje się naprawdę sporo, gdyż mamy tutaj chociażby rampę, mogą skaterzy ćwiczyć umiejętności, budkę z burgerami. Nie zapominajmy również o takim mini placu zabaw, na którym jest karuzela, oraz druga stacja kolejowa, która jest znacznie mniejsza niż dworzec główny, ale znajdziemy tutaj też rozkład jazdy czy siedzenia. W mieście znaleźć możemy dwa przejazdy drogowe przez tory. Jeden został zrobiony przeze mnie, a drugi jest z zestawu dworzec kolejowy. Także tak się prezentuje moje nowe LEGO miasto. Dajcie znać, co o nim sądzicie, czy wam się podoba. A ja dziękuję wam za oglądanie. Życzę wam miłego dnia bądź wieczoru. Do następnego odcinka.